Cześć, z tej strony Kuba jeden jeden dwa dziewięć. Witam Was w następnym odcinku y, Co, Jak, Dlaczego z serii U D K. Dzisiaj pokażę Wam, y, jak stworzyć wodę, w której będziemy mogli pływać oraz y, jeszcze pewną rzecz do tej wody. <clears throat> Przepraszam też, że nie wrzucałem ostatnimi razy, re-, ostatnimi razy filmików, poradników y, ogólnie, ponieważ byłem na feriach. Tak, nie miałem dostępu do internetu. No i dobrze, przejdźmy już teraz do rzeczy. Y, Jak zrobić tę wodę? Otwieramy sobie New Blank Map. Klikamy na ten czerwony kwadracik. Rozszerzamy go do takich rozmiarów gdzieś dosyć dużych. Teraz klikamy C S G Add i w tej chwili mamy stworzoną teksturkę. Musimy sobie wyciąć w środku jakby na basen takie miejsce, a więc tutaj, tutaj zbliżamy, tutaj lekko oddalamy i zmniejszamy. No gdzieś tak. A jeszcze trochę. Powiedzmy. <clears throat> I teraz wycinamy sobie dziurę. C S G Subscribe po lewej. Proszę bardzo. I mamy naszą dziurę, bardzo nam potrzebną. Dodajmy sobie od razu gdzieś z boku add player start i może add light. No, bo to będzie nam dosyć potrzebne. Następną rzeczą, którą teraz zrobimy, to jest nałożenie takiej powierzchni na wodę. Tą oto powierzchnią to możemy sobie teraz lekko zniżyć. O, gdzieś dotąd. Albo zostawmy, zostawmy, dobra. Już nie kombinujmy. <clears throat> Najważniejsze to byłoby dla nas po prostu, żeby to było na równi, no ale jeśli nie jest, to cóż, nic nie poradzimy na to. Mm. Y, otwieramy Content Browser, Actor Classes i szukamy zakładki Fluid i później damy Fluid Act, Surface Actor. Klikamy prawym tutaj gdzieś Add Fluid Surface Actor Here. Spacją zmniejszamy sobie to.
I później tylko mamy tu przejść. O tak. Tutaj dajemy troszkę niżej tą wodę. Powiem wam za chwilę, powiem wam za chwilę dlaczego. Jest zrobione. Woda, powierzchnia powiedzmy na górze jest już zrobiona wody. Zamykamy sobie to. I teraz klikamy na czerwony kwadracik i w brush add volume wybieramy U T Water Volume. Volume jest tak samo, U T Water Volume. Dajemy budowanie światła. Za chwilkę, to już bardzo mała mapa, więc raz, dwa nam zbuduje. Jest OK. Close. Dajemy start. I w tej chwili, gdy wejdziemy do wody, możemy pływać po niej. Oraz widzimy, że pływając powierzchnia wody, czyli ten fluid surface, ona jakby reaguje na nasze działania. My nie wyjdziemy z tej wody. Oddaliśmy dosyć nisko, nisko ten, ten. O, jest teraz. Nawet widzimy charakterystyczny dźwięk. No dobrze. Co teraz? Co ja chciałem jeszcze dodać tutaj? Dodatkową rzecz. <clears throat> Rzeczą tą y, jest y, w pewien sposób, jakby to można tak ująć, zamroczenie. Tak. Klikamy na ten czerwony kwadracik, który się wcześniej ukazał. W, w volumes y, wybieramy post process volume. I teraz musimy dojść do tego post process volume. A więc tak, patrzymy. O nie, to jest Nothing Select, to jest ten kwadracik. Odsuwamy go na bok, bo on w ogóle nie będzie nam już potrzebny teraz. Wybieramy następny. U T Water. To też nie będzie nam, to odsuwamy jedną kratkę na bok. Brush. To też nie będzie nam chwilowo potrzebne. Odsuwamy jedną kratkę. Jest post process volume. I teraz dosyć ważne. Od razu w post process volume otwieramy sobie i zaznaczamy Enable D O F. Zjeżdżamy troszkę na dół. Zmieniamy sobie D O F Focus Inner Radius na sto dwadzieścia pięć na przykład, a tutaj na zero przecinek na przykład osiem. Dobrze. Czyli max linear na zero przecinek osiem, a D O F Focus Inner Radius na sto dwadzieścia pięć. Y, tutaj byłoby tyle. Zamykamy sobie to i już pokażę Wam, co nam to dało. Start i o no, skoczyliśmy. Jeszcze raz. Start i widzimy, mamy teraz takie charakterystyczne przymroczenie pod wodą.
Gdy jeszcze sobie będziemy chcieli, możemy sobie jeszcze zmienić na przykład na, nie wiem, sto dwadzieścia osiem i po prostu cyrkulować tym tak. O, widzimy, takie mamy przemroczenie po prostu pod wodą. Mało co mniej widzimy niż na zwykłej powierzchni widzimy tak, a pod wodą widzimy o, tak zamroczone lekko. O to mi chodziło. I teraz dosyć ważna rzecz, już prawie na końcu, yy, to jest nałożenie tekstury. Otwieramy sobie content browsera, yy, z, klikamy materials, wpisujemy sobie water i tutaj widzimy, mamy różne wody. Dwukrotne kliknięcie otwiera nam oczywiście panel opcji wody, jak ta woda wygląda. O, na przykład to. No i proszę bardzo, teraz sobie tutaj zamykamy. Dajmy jeszcze raz może lifting, żeby nam zbudowało ładnie światło. <clears throat> Ciach, ciach. Dalej. Spadliśmy. I tak wygląda już nasza gotowa stuprocentowo woda. Oczywiście tekstury możemy nakładać różne. Dlaczego ten dźwięk tak słychać, jak po prostu przeskakuje na przykład nad tym? Ponieważ ten kwadracik, jak widzieliście na początku, co ja tak lekko marudziłem, on był po prostu troszkę nad. Troszkę nad, nad, nad tym, w ogóle nad tą dziurką. Gdybyśmy go dali po prostu tutaj, jak widzimy, równo, to on dopiero gdybyśmy wpadli do tej wody, on dopiero by zaczął szumieć. No dobrze, to musimy sobie teraz wrócić na miejsce z tymi wszystkimi. Tu jest postproces, czyli to musimy wrócić na miejsce z tym. Raz, dwa. Proszę bardzo, wróciliśmy. Play in editor. I teraz jest już wszystko ok. Możemy sobie spokojnie pływać. Mamy y, taką mgiełkę przed oczami pod wodą. Nad wodą oczywiście tego nie mamy. No i tym sposobem zrobiliśmy własną wodę, którą możemy umieścić byle gdzie na naszej mapie. Y, Dziękuję bardzo za oglądnięcie tego poradnika. Y, Komentujcie ten film, y, ogólnie całe U D K. Jeśli Wam się spodobał poradnik, czy inny, czy ten, zasubskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco.
No to tyle z mojej strony. Do następnego odcinka. Cześć.